Cześć, dzisiaj wymienię sobie wycieraczki w Renault Laguna trzy GrandTour, czyli kombi. Zaraz pokażę, co kupiłem. Kupiłem sobie tylną wycieraczkę trzysta pięćdziesiąt milimetrów, czyli czternaście cali, i dwie przednie, czyli jedna pasażera czterysta dziesięć milimetrów oraz kierowcy, kierowcy sześćset pięćdziesiąt milimetrów. Zaraz zobaczymy, czy te długości są odpowiednie i czy będą pasowały. Zaczniemy od tyłu, czyli od dupy strony, że tak się wyrażę. Taka wycieraczka, to jest takie całe, całe ramię. To jest Bosch Rear H trzysta pięćdziesiąt jeden. No i zobaczymy, czy to będzie tu pasowało na tylną wycieraczkę do Renault Laguna trzeciej generacji kombi. Bo tu nie ma żadnych adapterów, w pudełku nic, więc idę zobaczyć, czy to pasuje. Zdejmuję starą wycieraczkę. Wystarczy przekręcić i pociągnąć w którąś stronę. Teraz, hmm, jak zwykle przyda się druga ręka, żeby zobaczyć, jak to wyjąć z tego. No, udało się, już wiem, jak to się wyjmuje. To jest po prostu na wcisk, więc się wciska, wciska, więc trzeba to wyciągnąć na siłę. Nowa jest nawet ciut dłuższa. Ale powiedziałbym, że to stara wtedy długości nie trzyma w takim razie. Jest to taka sama wycieraczka. Dobra, więc montuję nową. No tak, więc biorę tą nową i zakładamy, zakładamy ją po prostu wciskając. I jest, już siedzi. Ciach, gotowe. Następnie bierzemy się za wycieraczki na przód. Zobaczmy, co my tu mamy. O, i od razu, od razu mamy już jakieś adaptery. Jest wycieraczka. Wycieraczka nie chce wyjść. Ok, wyszła. Wycieraczka ma taką plastikową osłonkę zabezpieczającą, którą trzeba zdjąć, i ma tu standardowy taki adapter założony od razu do tak zwanych chyba typu haczyk zaczepów, powiedzmy. I w środku jeszcze W środku jeszcze mamy instrukcję i więcej adapterów. Instrukcja pokazuje nam właśnie, jakie są typy mocowań. My w Renault mamy taki bagnet, więc potrzebujemy adapter X siedem założyć sobie tutaj, więc musimy odszukać i założyć adapter X siedem. Adapter X siedem założony, wygląda to tak, to po prostu się na siłę trzeba zdjąć, ściągnąć stary i wkliknąć nowy. Tak wygląda adapter X siedem. No to idziemy montować. Jeszcze trzeba ściągnąć tylko osłonkę, tą zieloną. Adapter wygląda trochę inaczej niż ten, który tu był wcześniej, ale długość wycieraczki się zgadza. No może moja jest minimalnie dłuższa, ta nowa. No to jest czterysta dziesięć milimetrów, prawdopodobnie powinno być czterysta milimetrów. Chociaż to nie wydaje się, żeby to był aż centymetr dłuższe, więc no tam jakieś niedokładności są produkcyjne. A może to też było czterysta dziesięć. Co to było? To był Bosch. Teraz to mam Motgum. Teraz będzie Motgum. No i teraz jeszcze dochodzimy do takiego problemu. Jak chcemy wymienić wycieraczki, to nam się podnosi tylko dotąd pasażera. Ale jeszcze gorzej jest od strony kierowcy. Jak chcemy wymienić wycieraczkę, to nie podniesiemy jej. Więc trzeba zrobić coś takiego. Ja tu nie mam karty, więc włączam. Aha, mam kartę w tym. Dobra, wystarczy, że nie naciskam sprzęgła, nie naciskam hamulca. Teraz sobie wezmę na luz, wrzucę na wszelki wypadek. Włączam zasilanie. A no dobra, włączył się samochód, no nieważne. Ale chodzi o to, żeby tą wajchę od wycieraczek przekręcić na dół. Nie. Jednak nie. Jednak samochód nie może zostać odpalony. Jednak musi być wyłączony, czyli, czyli trzeba włożyć kartę. Trzeba włożyć kartę, nie odpalać silnika i teraz dać tą wajchę na sam dół. O, i wycieraczki nam wyjechały do góry. Teraz można je wymienić. Więc teraz już, już będzie łatwiej, ale i tak nie będzie super wygodnie, bo tu jest blokada. Dalej nie podniesiemy i to samo opada, więc trzeba sobie trzymać cały czas jedną ręką w powietrzu, drugą wymieniać, więc tak Renault sobie to wymyśliło. Jeszcze wskazówka, jak to zdemontować. Trzeba to tu z dwóch stron złapać i odciągnąć, odciągnąć to do góry, do góry i jak tu jest odciągnięte do góry, to można to ściągnąć.
Tak jak strzałka pokazuje. Więc tak to wymyślił Bosch, że musimy z dwóch stron to złapać i tu podciągnąć do góry, wygiąć, żeby to zdjąć. Motgum to wymyślił lepiej, bo tu ma taki dzyndzel. Ten dzyndzel wystarczy do góry i to można jednym palcem ściągnąć. A Boscha to musiałem ściągać z całej siły, używając obu rąk. Więc o, a to jedną ręką mogę ściągnąć, założyć. Motgum ma lepiej ten adapter wymyślony i to, to trzyma, samo nie zejdzie. Po założeniu nowych wycieraczek Motgum z adapterem X siedem widzę, że będą zbierać mi trochę wyżej niż tamte. To mi się w Lagunach nie podoba, że tutaj jest taki obszar i tu wo-, tej wody, która potem spływa, to jest słabo wymyślone. No cóż, dobra. <clears throat> Próba generalna. Próba generalna, zobaczymy, jak to zbiera. Wycieraczki wymienione. Wajcha do góry. Wycieraczki zjechały. Jeszcze raz mogę to pokazać. No, więc maksymalnie w dół, maksymalnie w górę. Operacja zakończona. Wystarczy mieć zasilanie, ale nie włączony silnik. No i dobra. Próba generalna, spryskujemy szybę, zobaczymy, jak to działa. Jak to zbiera. Szyba jest czysta. Tak, szyba wygląda na czystą, więc jest, jest ok. Jeszcze raz spróbuję. Mogę, mo-, mogę powiedzieć tak, do ideału brakuje, ale jest wystarczająco dobrze, powiedziałbym. Może coś powiem z biegiem czasu o tych Motgumach. I to jest to, co mnie wkurza, właśnie, że tu tak dużo wody się zbiera i, i że wycieraczka kierowcy tego nie, nie ściąga potem i to spływa. To w Lagunie źle zrobili. Jest zbyt, zbyt duża dysproporcja wielkości wycieraczek i źle to ułożone jest. I o, o, tu ładnie widać, jak to pięknie spływa i potem już cała szyba jest sucha, a trzeba jeszcze raz przetrzeć, żeby się tego pozbyć. I to czasem raz, czasem dwa razy, czasem trzy razy, bo to spływa i spływa. Zbiera się i zbiera. To mi się nie podoba w Lagunie. I teraz mam jeszcze jedno pytanie. Czy wy też tak macie w Lagunie GrandTour, że jak pryskacie z tyłu, to spryskiwacz pryska w bok, przez co wytarty jest tylko kawałek szyby u góry wodą, a reszta jest na sucho wycierana? No to jest jakaś tragedia. Czy tylko u mnie tak jest, czy to normalne jest w Lagunie Trójce GrandTour, powiedzcie.
Ten spryskiwacz z tyłu, on daje w bok. W bok pryska, spryskuje tu i wytarty jest taki kawałek szyby, może na mokro. Reszta jest sucha, susza. Można potem poczekać ewentualnie, jak reszta spłynie i przetrzeć. Teraz już wiecie, jak wymienić wycieraczki w Renault Laguna trzy GrandTour. Wiecie, jakie są długości, jakie są adaptery, nawet więcej. Wiecie, jakie adaptery robi Bosch, jakie robi Motgum, więc możecie, wiecie, wiecie na co się piszecie, kupując wycieraczki danej firmy z adapterami. I wiecie też, jak unieść wycieraczki przednie do pozycji serwisowej. To już wszystko na dziś. Słońce mi tu tak świeci, że ciężko mi uciec, żeby w kadrze byłem, żebym był ja nieoświetlony słońcem, o tak, o, o nieprześwietlony. Kciuki w górę. Pod filmem zamieszczam link do mubi kropka p l, gdzie tam można sobie kupić ubezpieczenie O C O C N N W Assistance taniej o sto pięćdziesiąt złotych, w sensie to jest bonus, który wraca do nas po zakupie. Taki cashback. Zachęcam, sam korzystałem, polecam, fajna porównywarka. Dzięki za oglądanie, polecam też moje pozostałe filmy. Subskrybujcie, oglądajcie mnie w przyszłości i do zobaczenia. Cześć! A skoro już jesteśmy od dupy strony i o gumach mowa, to mam tu taką nową matę do bagażnika. Polecam coś takiego. Dopiero rozpakowana, więc jeszcze się zwija. Sama się zwija, ale może się uleży z czasem. Nie jest źle. Trochę, trochę widać, że trochę się zwija. No i producentowi coś nie pi-, nie wyszedł napis Dry Zone, bo jest jakby od widocznej strony tej maty, tej prawidłowej, no to napis jest źle, nie da się go przeczytać. To powinno być tak i, i od spodu. Od spodu to się go przeczyta, Dry Zone. No a od góry to się go nie przeczyta, więc producent się nie popisał. No ale cóż, jest mata, bagażnik będzie czysty, zwłaszcza jak się ma dzieci, wózki, hulajnogi, psy, króliki, cokolwiek. To się przydaje taka mata. No, używałem już parę razy wycieraczek do, co prawda, my-, umycia szyby z kurzu, pyłu, więc w suchych warunkach, a nie w deszczu, ale dobre, na razie są dobre te Motgumy, to widzę, że one dobrze wycierają. Na dowód, y, pokażę szybę, oczywiście wiadomo, że to nie widać tak na nagraniu, ale mogę powiedzieć, że dobrze wyciera. Według mnie dobrze wycierają Motgumy, nie trzeba wydawać dużo kasy, można takie Motgumy kupić i jest ok.